Cześć, witajcie. Dzisiaj zgodnie z obietnicą przedstawię Wam parę informacji, myślę, że dość ważnych dotyczących katalizatorów. Tak pokrótce e, plan tego odcinka jakby wyglądał. E, po pierwsze podział, czyli na sportowe, na niesportowe. Jakimi wartościami taki katalizator sportowy się charakteryzuje. Czyli pewnie będziemy tu mieli na, na myśli liczbę C P S I. Oraz, oraz powiedzmy, w jaki sposób katalizator może uszkodzić nam wydech i gdzie można taki katalizator zastosować, jakiej firmy kupić, tego typu rzeczy. Także zapraszam do oglądania. A więc kontynuując. Mamy tutaj trzy katalizatory, które przygotowałem jako taki, nie wiem, test, żeby Wam pokazać. Po prostu te zawsze pokazuję klientom, jakich nie kupować. To jest pewnej amerykańskiej firmy, nawet dzisiaj na forum był poruszany temat. Jak widzicie, ten wkład pracuje. Z tej strony jest jaśniejszy, będzie to lepiej widać. I do czego to prowadzi? Taki wkład, jak będzie się obijał o jedną i o drugą stronę, a tu mamy stożek, on zacznie coraz więcej tego stożka jakby przyjmować, czyli on zacznie się robić taki okrągły, odbijając się w jedną stronę. Najpierw ma pół centymetra luzu, później ma centymetr, później ma dwa, będzie się tak mocno obijał i w końcu zrobi się z niego kulka. I tu mam co prawda, co prawda, o, tam go coś widać, wezmę latarkę. Jak widzicie, w środku już zrobiła się kulka. I tu można po prostu obracać w kółko. No, teraz już widać. No i jak się zrobi z niego kulka, bo on się odbija od prawej i lewej strony, no to generalnie on w takiej sytuacji, w takim położeniu jak jest teraz, on nam zatkał wydech. Koniec. Wybuchnie silnik, cokolwiek. No nie wiadomo, co się stanie, ale, ale zatkany wydech to generalnie A G T idzie do góry. Samochód chce jechać, czy nie chce jechać, nie wiemy dlaczego. No i może być zaraz po temacie, więc bardzo Was proszę, żebyście mm, jakichś tam stuków z układu wydechowego nie ignorowali. No taki luz, bo tego nie widzicie w środku oczywiście, ale stukając, nie wiem, na jakikolwiek robić jakieś ruchy yy, tym katalizatorem, yy, no może się to źle skończyć, więc na to przede wszystkim zwracajcie uwagę. Zaczynam tak z grubej rury, bo to w sumie jest najważniejsze. Yy, dalej, dalej będą informacje takie ogólne, ale to jest takie, żeby no, przetrzeć Wam oczy, że naprawdę może się to źle skończyć. To jest zagranicznej firmy katalizator. Wielokrotnie coś takiego wyciągałem. Klient nie zakładał już innego katalizatora, po prostu rezygnował w ogóle z katalizatorów, powiedział, że już traci zaufanie.
W sumie nie ma mu się co dziwić. To jest wyciągnięte akurat z motocykla, to nie było w samochodzie. Natomiast no, ta kulka jest teraz tej wielkości, a widać, że ten wkład był taki. Także to jest kwestia czasu i stałoby się coś takiego. Na szczęście to zostało wcześniej zlokalizowane i, i ta usterka została y, naprawiona. Tutaj jest y, renomowanej firmy polski producent. Zarówno ja, jak i wiele innych firm w Polsce stosuje te katalizatory i ja je polecam. Y, natomiast y, co do reklamacji, niestety y, ja tam miałem parę przypadków na ileś set zamontowanych. Firma Inox Parts, z której to biorę, no, sprzedała tego wielokrotnie więcej i tam klienci nie zwracali, nie zgłaszali jakby powodów do reklamacji, więc po dzisiejszej konsultacji z właścicielem firmy no, mogę z czystym sumieniem to polecić. I przygotowałem dla Was kod rabatowy, jak już zadzwoniłem do niego, to macie, jak wpiszecie G T P dziesięć, czyli takie samo hasło jak ostatnio, w kategorii katalizatory sportowe, link do strony też będzie w opisie, macie dziesięć procent ulgi na wszystkie katalizatory sportowe, także to mi się udało dla Was wywalczyć, ale wracajmy do konkretów. Chodzi o to, że przede wszystkim kierujemy się marką, czyli jaki katalizator wybrać, jaki kupić. No to tu bym od, od razu odradzał, znaczy nie wiem jak to powiedzieć, no na pewno nie kupowałbym żadnych tanich katalizatorów. Im tańszy prawdopodobnie będzie gorszy. Z takich w miarę dobrych to dopiero właśnie się zaczyna ta polska firma. Później są jeszcze yy, zagraniczni producenci, trochę drożsi i wielokrotnie drożsi. I teraz katalizator, który by się nadał do wszystkiego i na pewno by się nie uszkodził, to ja tu zareklamuję taką firmę H J S, yy, ale nie ten zwykły, czyli nie taki, który wygląda w środku jak ten. Czyli że on jest taki jakby od środka zawijany na zewnątrz. Tam są takie trzy, yy, takie trzy kółka są w środku. On jest jakby zawijany z jednej strony do drugiej, do trzeciej i tak dalej, i tak dalej. I to powoduje, że on jak się nagrzewa, to prawdopodobnie ten się rozchodzi na zewnątrz, a tamten w jakiś inny sposób te naprężenia przejmuje. Bo ten tańszy z tej firmy H J S-a, znaczy tańszy, ten z niższej półki, który wcale nie jest tańszy, bo on kosztuje trzy razy tyle, co ten polski producenta. Też widziałem zdjęcia, jak on został po prostu uszkodzony. Więc lepiej może wydać trochę mniej, jak on się uszkodzi, no to machnąć ręką, a taki za dwa tysiące czy za dwa i pół tysiąca katalizator jak się uszkodzi, no to można się już trochę zdenerwować. Dobrze, więc tak, jeżeli chodzi o wybór katalizatorów, zwracajmy uwagę na firmę, żeby to był jakościowy produkt. I teraz, żeby ten katalizator wytrzymał, to teraz jest drugi punkt, to jest lokalizacja tego katalizatora. Więc Ważnym aspektem jest lokalizacja. Wiadomo, że im dalej od, od silnika w stronę wydechu, w stronę jakby końca samochodu, tym ta temperatura spalin będzie się zmniejszać. Czyli generalnie katalizator jakby nie nagrzeje się do tej temperatury, co trzeba, czyli on nie spełni już swoich właściwości w taki sposób, nie będzie pracował w takich warunkach jak oryginalny, tylko w gorszych. I on prawdopodobnie nie spełni tych norm, już nie zważając na to, że to jest katalizator sportowy czy jakiś zamienny, który pewnie i tak będzie gorszy. Nie spełni już takich norm, bo, bo się do tej temperatury nie zagrzeje, ale mniejsze jest ryzyko, że on się uszkodzi. Czyli ja zazwyczaj e, montuję katalizator sportowy e, dwieście C P S I, e, to o tej wartości zaraz powiem. Nie staram się go montować zaraz za kolektorem wydechowym wolnossaku, tylko tam powiedzmy te trzydzieści centymetrów za nim. I w turbowozie zawsze to nie jest za turbiną, tylko przynajmniej metr za turbiną. No, je-, jeżeli ktoś ma zamontowane jakieś popsy, teraz są one bardzo modne, to absolutnie w ogóle bym nie polecał stosowania katalizatora, bardzo się to źle kończy. Też <laughs> nawet na żywo raz widziałem, jak kolega, mój Wojciech, serdecznie go pozdrawiam. No, cały czas jechał na lunchu praktycznie z kościoła do, no, do sali weselnej <laughs> i ten katalizator znikł. No, było go później widać, jak z-, został przytk-, została przytkana końcówka wydechu, czyli jakby to wyjście od tłumika do, do końcówki. Za tłumikiem się zatrzymał taki wkład, tak, czy część jego, no jedna, jedna dziesiąta tego katalizatora. E, więc no nie wytrzymał presji. On, myślę, że jakby był nawet dwa metry dalej, to, to też by nie wytrzymał. Może stąd wniosek, dlaczego w rajdówkach stosowany jest katalizator z samego koń-, na samym tyle i on aż jest czerwony. Po prostu wcześniej on by nie przeżył. Zresztą tam temperatura E G T no też jest, znaczy temperatura E G T. E G T to chodzi o exhaust, y, gas temperature, czyli temperatura gazów wylotowych, tak? Ja tu będę używał skrótu E G T, żeby było po prostu szybciej i łatwiej. I chodzi o to, że w takim normalnym samochodzie cywilnym, jeżdżąc po mieście, tam osiągamy E G T rzędu powiedzmy tam pięćset czy sześćset stopni, e, nie pałując. Więc taki katalizator, y, powiedzmy nawet zamontowany w fabrycznym miejscu nie ma problemu, żeby się uszkodził. Natomiast w chwili, gdzie już podnosimy moc i, i katalizator ma być przepustowy, a ma spełniać swoje normy, gdzie tam E G T dochodzi do osiemset dziewięćset stopni, a nieraz i więcej, y, no to może ulec uszkodzeniu. Więc tak, jak macie zainstalowane popsy, w ogóle bym nie montował żadnego katalizatora. Y, jeżeli chcecie wyciszyć wydech, bo jest za głośno, to tutaj polecam katalizatory, ale raczej nie sportowe. Znaczy, jeżeli podnosi, jeżeli macie podniesioną moc E, i wydech jest po prostu od nowa cały zrobiony. I chcecie zamontować katalizator, żeby przyciszyć, czyli prawdopodobnie to będzie sportowy, to absolutnie, mm, znaczy według moich doświadczeń on tam jakieś świsty, gwizdy, jakieś drobne hałasy, owszem, i wycisza, ale żeby to była jakaś różnica względem wsadzenia normalnego tłumika, to nie będzie to absolutnie żadna różnica. Ja nie polecam wsadzania katalizatorów sportowych, jeżeli ktoś chce wyciszyć wydech. To, to nie ma sensu. Katalizator sportowy służy nam tylko i wyłącznie do, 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 jakby do spełnienia norm, czyli do dopalenia, do dopalenia tych y, tlenków y, i tak dalej, no żeby te spaliny były po prostu czystsze. No i teraz tak, jeżeli chodzi o sam podział y, tych niesportowych i sportowych, to ja tu jakiegoś dużego doświadczenia nie mam w, w takich standardowych, bo zazwyczaj montuję sportowe, takie jak te. Być może przyjdzie kiedyś pora na odcinek, nagram z takimi zwykłymi katami, natomiast co do doboru takich zwykłych katalizatorów, to po prostu ym, ważny współczynnik C P S I. Co to jest C P S I? C P S I to jest jakby średnica tego otworu pojedynczego, czy suma całości. Generalnie chodzi o to, ym, generalnie chodzi o to, jakie one są wielkości. I teraz sto C P S I będzie miało większe otwory niż dwieście C P S I. Później mamy trzysta, czterysta, pięćset i tak dalej. Do coraz mniejszego otworu. W oryginale powiedzmy katalizatory są tam od trzystu do pięciuset C P S I, sportowe są raczej sto i dwieście. I teraz do silników wolnosączych czy turbo, jak ktoś ma oryginalny wydech i po prostu taki katalizator się uszkodził i chce zastosować zamienny, to po pierwsze trzeba poszukać przyczyny, dlaczego się tak stało, bo może być za duże E G T albo po prostu coś wyleciało przez ten wydech, dlatego on się uszkodził. A jeżeli się po prostu przypala, no to może być ze słabszego materiału. Ja wtedy zawsze zalecam klientowi, żeby po prostu no, znalazł na, na jakiejś aukcji taki sam oryginalny, tylko sprawny i nie będzie żadnych problemów z sondą lambda i będzie dalej jeździł. No, chyba że jest problem właśnie jakiś gdzieś wyżej, że jest za wysoka temperatura, gdzieś być może problem z paliwem. Więc zanim taki katalizator zaczniecie wymieniać, to zwróćcie uwagę na to, z jaką przyczyn-, co było przyczyną jego wypalenia. I tu byśmy rozwiązali temat, jeżeli chodzi o silniki wolnosące, przynajmniej z mojej wiedzy, takie zwykłe katalizatory. Z tego względu, że no po prostu mało stosuję. No i co? Seryjny jest trzysta C P S I, kupujemy trzysta C P S I.
czy tam czterysta, to już wszystko jedno, wielkościowo. On, żeby był jak najbardziej dopasowany wielkościowo do oryginału, nie sugerować się tym mos dwadzieścia, mos trzydzieści, tylko wiadomo, że jeżeli oryginalny do dwulitrówki był jakiejś tam danej średnicy, szukać katalizatora takiej danej średnicy. Jeżeli nie chcemy mieć problemów z sondą, to musimy szukać zamiennika, który, ym, i jakby swoimi wartościami w środku, czyli, ym, tą C P S I i powiedzmy tym euro nie trzy, tylko cztery, to oprócz tego jeszcze wielkościowo, żeby on też, y, spełniał, y, te wymogi. I tyle, jeżeli chodzi o katalizatory. No zamienne wiadomo, że mi się wydaje, że nie wytrzymają tyle co oryginały, więc absolutnie no, no nikt pewnie nie da gwarancji. I ja też nie jestem zawsze, sto-, żeby stosować. Szczerze, do wolnosaków nawet stosuję katalizatory sportowe, mimo tego, że człowiek nie miał jakichś problemów, ale mi się wydaje, że więcej wytrzyma taki katalizator dwieście C P S I niż taki czterysta. Po prostu jest mniej narażony, bo są większe te otwory, czyli te spaliny swobodniej przelecą. E, wiadomo, że już norm jakiś nie spełni, ale, ale będzie na pewno, em, będzie dłużej jeździł w danym pojeździe. E, więc podsumując, e, takie katalizatory zwykłe stosujemy pod wymiar oryginałów. E, prawdopodobnie nie będzie błędów sondy, ale zazwyczaj się pojawiają, więc trzeba by wtedy ze sterownika jeszcze usunąć błąd sondy, mimo że katalizator jest kupiony zamienny, taki jaki ma być. No tu nie ma się co stresować, dość często są takie problemy i, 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 i to jest raczej normalne. Dobrze, teraz przejdźmy do, kataliza-, do katalizatorów sportowych. One są sto i dwieście C P S I. To już, co to jest za liczba, co ona oznacza, to już wiemy. Ja nie stosuję generalnie sto C P S I. No tutaj też trzeba by jakiś wykres przygotować, do jakiej mocy mogą być sto C P S I, a od jakiej już daję dwieście. Ale zazwyczaj te sto C P S I, no to już naprawdę powiedzmy, że jest taka już jest, ten, taki już jest ten otwór duży, że ja w to nie wierzę, że to jakiekolwiek euro trzy czy cztery spełnia. Więc ja daję dwieście C P S I. E, nie zdarzyło się, żeby jakiś klient nie osiągnął mocy takiej, co chciał. E, więc te sto C P S I, no nie wiem, no, no jak chcecie, to kupujcie. Bo powiedzmy, nie wiem, z dwulitrówki robicie sześćset koni, no to wiadomo, że trzeba dać sto C P S I, ale większość samochodów ma między tam te dwieście pięćdziesiąt, a powiedzmy trzysta pięćdziesiąt, to moim zdaniem dwieście C P S I będzie ok. A, a większe są szanse, że taki samochód przejdzie przegląd, bo mówimy tu o katalizatorach, czyli, czyli mówimy tu o normach, o przeglądzie, o niczym innym, to tylko i wyłącznie po to stosujemy. Było już o tym, żeby je stosować dalej, było o tym, żeby lepiej stosować dwieście C P S I, teraz wielkość, właśnie. Następna charakterystyczna cecha, czyli chodzi o średnicę i długość tego katalizatora. Ten producent używa skrótu M O S, M O S dwadzieścia, M O S trzydzieści, czyli do dwóch litrów do trzech litrów.
Są jeszcze oczywiście wyższe. I teraz dlaczego na przykład warto kupić mos trzydzieści do dwulitrówki? Bo ma większą średnicę i chodzi o to, że te otwory tutaj, tutaj są, ich powierzchnia, yy, czyli powiedzmy, że na takiej średnicy mamy tych otworów tam, nie wiem, tysiąc, a na takiej średnicy mamy tych otworów tysiąc pięćset. I kwestia jest tego, że na większej średnicy mamy więcej tych otworów, czyli teoretycznie jest większe prawdopodobieństwo, że nie będzie nam dławić tego wydechu. Yy, czyli bardziej przepustowy. No o, tak to bym mówił w skrócie. I no i chyba tyle, jeżeli chodzi o dobór katalizatorów, jeżeli chodzi o ich zastosowanie, jeżeli chodzi o wybór firm. Jakbyście mieli jeszcze jakieś pytania, albo ja bym z czymś nie zdążył, czy nie wiem, nie przypomniałem sobie, to pytajcie w komentarzach, staram się na bieżąco odpisywać na wasze komentarze. Filmiki będę się starał wrzucać raz w tygodniu. Najwygodniej dla mnie jest piątek po pracy posiedzieć jeszcze te pół godzinki czy godzinkę. Więc wstępnie plan jest taki, żeby te odcinki wrzucać w piątek o godzinie dziewiętnastej. Być może się to zmieni, to będę o tym informował. Natomiast gdyby się komuś powiadomienie nie pojawiło, to wchodźcie na mój kanał i prawdopodobnie był wrzucony odcinek. Jak się podobało, dajcie łapkę w górę. Będę za to wdzięczny, żeby nasze grono się powiększało. Dziękuję nowo przybytym za odwiedziny, za suba. Proszę też nowo przybyłych o suba, to pomoże też w rozwoju kanału i koniecznie dzwoneczek, wtedy nie przegapicie nowych odcinków. Bardzo dziękuję za uwagę i tak jak mówię, gdyby coś mi przeleciało, gdybyście potrzebowali jeszcze jakiejś wiedzy a propos katalizatorów i nie tylko, to z chęcią piszcie w komentarzach. Ja komentarze czytam, to też być może jakiś nowy odcinek się narodzi. Pozdrówka, cześć. No i narodził mi się jeszcze jeden właśnie temat, zapomniałem go. Chodzi o to euro, doboru tego euro. Więc tak, wiadomo, że jeżeli samochód spełnia Euro cztery, dobieramy katalizator Euro cztery, no ale są już, kataliza- są już samochody, które mają Euro pięć, no i tu już ciężko mówić o jednym katalizatorze. Zazwyczaj to jest już D P F w dieslach, więc jakim prawem katalizator jeszcze sportowy napisem Euro pięć ma spełnić te normy? No moim zdaniem nie spełni. Ja Wam powiem krótko i na temat. Jeżeli chodzi o, o to, o dobór katalizatorów w tym sensie, że euro, to ze swojego doświadczenia Euro dwa, jak już wsadzicie, to już jest naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli w ogóle mos trzydzieści do silnika dwulitrowego, to już w ogóle będzie super. To na pewno na stacji przeglądów to już będzie ogromna różnica względem tego, że nie było, a teraz jest. Druga sprawa to czy Euro dwa, czy Euro trzy. Ja osobiście między Euro dwa a Euro trzy, to w dieslu, w trzylitrowym dieslu chyba w B M C to było testowane, odczułem różnicę. Czyli zaraz po odpaleniu w tym samym samochodzie, bo żeśmy to testowali, była różnica w zapachu, czyli ten Euro trzy był no, lepszy. Natomiast Euro trzy, Euro cztery, co potem żeśmy testowali, szczerze no nie odczułem różnicy. Być może gdyby się zagrzał, to, to byłaby ta różnica bardziej odczuwalna. Natomiast Tak na samym początku, gdybym miał, nie wiem, do wyboru Euro trzy a Euro cztery, gdzie tam różnica jest teraz już dość spora, jeżeli chodzi o cenę, to chyba bym zastosował Euro trzy. Mimo tego, że, mm, że po prostu samochód jest pod Euro cztery. No tu ja bym cudów, ja bym cudów tutaj nie wymagał. Z tego względu, że katalizatory, powiedzmy seryjnie w samochodzie, jeżeli ma się Euro trzy, to jest jeden i to już jest bardzo gęsty ten katalizator, on tam ma czterysta C P S I. Później Euro cztery to zazwyczaj są już dwa katalizatory. Nie zawsze, ale zazwyczaj są to dwa. Więc jakim prawem katalizator jeden, który ma dużo większe oczka, ma spełnić te normy, co dwa takie z tymi mniejszymi oczkami? No, cudów bym się nie spodziewał, natomiast tak jak mówię, lepiej mieć jeden jakikolwiek niż żaden. I druga sprawa, yy, to na stacji kontroli pojazdów oni się tak aż strasznie, przynajmniej w moim rejonie, nie czepiają tam, że nie wiem, tych tlenków powinno być sto, a jest tam sto pięćdziesiąt. Jak przyjedziecie bez katalizatora, będzie ich na przykład pięćset, a jakikolwiek zamontujecie, to już okaże się, że będzie ich tam, nie wiem, dwieście. No to do, do tych stu jeszcze brakuje, ale to już wiadomo, że ten katalizator jakiś jest. Też chodzi o warunki. Jedziecie na stację, em, powiedzmy, no nie wiem, macie na stację pięć minut. To ten samochód nie zdąży się dobrze dogrzać, a co dopiero jeszcze katalizator, więc on też nie spełnia swoich norm. On musi być rozgrzany i to bardzo, żeby on, żeby on te, powiedzmy, te spaliny dopalał, czyli żeby spełniał swoją rolę. Jeżeli, jeżeli mamy tam powiedzmy, nie wiem, pięć minut, to moim zdaniem, oczywiście jeżeli stacja nie jest zaprzyjaźniona, czyli może możliwy jest problem z przeglądem, to zrobić te dwadzieścia trzydzieści kilometrów, rozgrzać go porządnie, dopiero wtedy jechać na stację kontroli. To też nie tak, że przyjeżdżacie na stację, gasicie samochód, czekacie pół godziny w kolejce, zapalacie i nagle jest mierzone. To też jakby nie ma sensu. Więc pod odpowiednimi warunkami ten katalizator yy, się spisze. No to tyle. Myślę, że to ważne było. Przepraszam, że zapomniałem. Mam, mam nadzieję, że obejrzycie ten filmik do końca i, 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 to, i te informacje również zdobędziecie. Pozdrówka jeszcze raz, spokojnego weekendu. Cześć.